Do meczu jeszcze trochę czasu, ale na trybunach już czuć wzbierają. Czas na wyśmienite, mam nadzieję, spotkanie. Naprawdę cieszę się, że mam zaszczyt relacjonować je dla Państwa. Warunki doskonałe. Czekam na niesamowite bramki i walkę do ostatnich minut. Tu Tomasz Smokowski. Witam Państwa serdecznie w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Drużyna Jagiellonii Białystok zmierzy się z Koroną Kielce.
Naprawdę solidny start notuje Jaga. Po dwóch kolejkach widać u nich formę. Na razie pokazują, że to może być ich sezon. Grają lepiej niż przewidywali eksperci. Ciekawe, czy zdołają wygrać i w trzeciej kolejce.
Robi się coraz groźniej. Uwaga, okazja do strzału! Dobra, spokojna interwencja. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Jagiellonia ma dobre wspomnienia z ostatniego meczu. Wygrała wtedy z Lechem Poznań. Jak myślisz, Jacku, jak pójdzie im dzisiaj?
Poprzednim razem wiele osób stawiało zespół na przegranej pozycji przed meczem, a mimo tego udało się wyciągnąć jednobramkowe zwycięstwo. I jak to mówią, historia lubi się powtarzać. Właśnie dlatego nie stawiałbym ich dzisiaj na przegranej pozycji.
Czy uda mu się teraz? No i mamy bramkę! I to od razu w pierwszym meczu w tym zespole! Prowadzą zatem jeden do zera. Źle Jagiellonia, tracą piłkę. A teraz będzie dobra okazja. Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
Koulouris. Okazja może być groźnie. Proszę Państwa, ależ historia! Strzela drugą bramkę w swoim debiucie. No nie można się lepiej przywitać z fanami.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
dwa do zera, gramy dalej. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. I zejście do osi boiska. Ma stuprocentową szansę. Nie ma! Piłka w boisku, gramy! I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. No chyba będzie musiał jak najszybciej o tej sytuacji zapomnieć.
Miał przed sobą tylko bramkarza, postawił na siłę, no i tak to się kończy.
Wyszedł sam na sam, uwaga! Dalej jest ciekawie. Nieprawdopodobne! Pierwszy mecz w tych barwach i od razu ma hat-tricka.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Już po zmianie stron i zaczynamy grę, proszę Państwa.
Uwaga, będzie okazja! Nie ma gola! Co za interwencja! No, w końcu spokojnie łapie piłkę. Tym razem bez trudu, ale ta interwencja sprzed chwili była czymś niesamowitym.
Sam nie wiem, jak to obronił. Akcja toczyła się dalej. Dopiero teraz ma okazję, by uspokoić nieco grę.
I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Czy mu się uda? Proszę Państwa, kolejna bramka! Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
I po tej bramce jest cztery zero. Arbiter postanawia przyznać piłkarzom Korony rzut wolny. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Teraz jest konieczny powrót do obrony. O la la, dosłownie centymetry dzieliły ich teraz od zdobycia bramki.
Podręcznikowo wyszli z kontrą, zagrali jak na treningu, ale cóż z tego?
Jest informacja o golu w meczu Legii Warszawa.
Tak, to jest kolejny gol dla ekipy poznańskiego Lecha.
Teraz poszedł, jest za obrońcami. Celne, prostopadłe zagranie. Umiejętne teraz zachowanie w obronie. Skuteczne. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie.
Musieliśmy na moment przerwać. Padła bramka dla Lecha Poznań i obecnie mamy dwa do zera. Świetne, prostopadłe podanie. I co teraz? Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Powiększają przewagę. pięć do zera. Mocno teraz uderzył, ale zupełnie niecelnie.
Z tej odległości mógł się chyba pokusić o bardziej techniczne uderzenie.
O tym transferze dużo się ostatnio plotkowało, więc nie dziwi, że oficjalnie go potwierdzono.
Tomku, dla obu stron to jest świetny ruch. Z tak klasowym graczem w składzie będą mocniejsi, a i on powinien skorzystać na przenosiny.
Uwaga! Otrzymujemy informację o zmianie rezultatu w meczu Legii Warszawa.
To trzecia bramka dla Lecha Poznań. Prowadzą teraz trzy do zera. Na zegarze osiem.
Groźnie! Może strzelać! Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście! I tyle. O tej akcji można zapomnieć. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Uwaga, wychodzi sam na sam. Wciąż muszą uważać. Nie do wiary, naprawdę nie mają litości. Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
A więc pogrom sześć do zera. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Baran.
Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
Co tu dużo mówić, trzy kolejki za nami, a one są w fenomenalnej sytuacji. Są świetnie przygotowane mentalnie, czego dowodzi seria trzech zwycięstw. Oby nie straciły animuszu, oglądać je w takiej dyspozycji to uczta dla oczu.
Po takim meczu myślę, że może czuć ogromną dumę. To był futbol nie... Czas na ukoronowanie turnieju, czyli finałowe starcie. Co to będzie za mecz? Któryś z zespołów dziś zejdzie z boiska z tarczą? Witamy Państwa serdecznie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś mamy przyjemność spotkać się z okazji meczu, w którym mierzą się dwie najlepsze ekipy w europejskich pucharach w ubiegłym sezonie, czyli spotkanie o Superpuchar Europy UEFA. Wszyscy liczymy na wielkie widowisko. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta. Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na jedenasty metr. Spójrzmy, czy będzie zaraz jeden zero. Nie ma gola! Bramkarz wygrał tę wojnę nerwów. Daleka piłka z rogu. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie.
Zbiega ze skrzydła ku bramce. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekre... Szansa, aby wyjść na prowadzenie. I teraz z dystansu. Próba. Przeciwnik nie odpuszcza. Ze statystyk wynika, że ma już sto wygranych jako trener. Bardzo dobry rezultat.
Taka liczba jest dowodem na to, że jego pomysł na grę potrafi być skutecznie realizowany na boisku, a gdyby nie potrafił nawiązać relacji z zespołem, nie byłoby to możliwe. Czekamy na kolejne wygrane.
Darwin Núñez. Teraz! Czy dobrze to wykończy? Wciąż jest groźnie. Gol! Oj, czy na pewno w bramce znalazła się odpowiednia osoba?
Spójrzmy jeszcze raz na tę bramkę. Jestem pewien, że trener też ją sobie po meczu obejrzy. Bramkarz nie zachował się tutaj dobrze. Wypluł piłkę wprost pod nogi rywala. Na tym poziomie to się nie mogło skończyć dobrze.
Biega teraz odważnie w wolne przestrzenie na boku boiska. Mogą wyrównać stan meczu. O, to musi wpaść! I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. I to tyle z tej akcji. Dziś kolejny raz oglądamy tego zawodnika na innej pozycji niż jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Trener sporo ryzykował, ale efekty eksperymentu chyba przeszły jego najśmielsze oczekiwania, Jacku.
To prawda, chociaż wstrzymałbym się jeszcze z ostatecznymi ocenami. Na pewno dotąd zbiera świetne noty za te występy i wiele wskazuje na to, że zmiana pozycji nie zrobiła na nim wrażenia. Jeśli cały czas będzie to potwierdzał, jego wartość pewnie wystrzeli w górę. Współczesny futbol kocha wszechstronność.
Centra mierzona pod bramkę. Na szczęście pewnie to wybija. Isak. Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. Niezbyt pewnie wybił piłkę. Brawo! Fenomenalna interwencja. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. No i po zagrożeniu, dobry odbiór.
Frattesi. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Szybkie teraz wznowienie gry. Teraz Darwin Núñez. Co znaczy dobre ustawienie? Nie ma bramki. No i brawo. To, co Państwo widzicie, to wysoki pressing. To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce. Jedną zaletę miał ten strzał. Był silny.
Trudno się nie zgodzić, to było najgorsze rozwiązanie w tej sytuacji.
Strata Jagiellonii. Out po tej udanej interwencji. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. I napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Szkoda, to podanie było naprawdę złe. Darwin Núñez. Łatwa strata, szkoda. Bernardo Silva. Teraz jest niepilnowany. Groźnie było. Dobra interwencja.
Bramkarz niesamowicie wybronił teraz to uderzenie. Wszyscy chyba przecieramy oczy ze zdumienia, że piłka nie wylądowała w siatce.
Teraz oni mają piłkę. Zobaczymy, co z nią zrobią. Teraz Frattesi. Ale może teraz będzie szansa. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Jagiellonia w natarciu. Wciąż walczy o remis, chociaż niewiele utrzymywali przewagę, ale nagle przychodzi jeden błąd, karny. I kto wie, czy w końcówce nie zapłacą za niefrasobliwość. Wojna nerwów, szansa na wyrównanie. Wyczuł teraz strzelca bramkarz, broni.
Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out. Znakomite, prostopadłe podanie. Ma stuprocentową szansę. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Przerwał atak rywali. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Koniec spotkania! A kibice drużyny gości unoszą ręce w geście. Witamy Państwa serdecznie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś mamy przyjemność spotkać się z okazji meczu, w którym mierzą się dwie najlepsze ekipy w europejskich pucharach w ubiegłym sezonie, czyli spotkanie o Superpuchar Europy UEFA. Wszyscy liczymy na wielkie widowisko. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Mecz o Superpuchar Europy jest dla piłkarzy świetną okazją, żeby dorzucić do klubowej gabloty kolejne trofeum i sprawdzić się przeciwko dobremu rywalowi. A nam
Wychodzi na pozycję. Dobrze teraz zatrzymał strzał. Ze statystyk wynika, że ma już sto wygranych jako trener. Bardzo dobry rezultat.
taka liczba jest dowodem na to, że jego pomysł na grę potrafi być skutecznie realizowany na boisku, a gdyby nie potrafił nawiązać relacji z zespołem, nie byłoby to możliwe. Czekamy na kolejne wygrane.
Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Teraz, czy dobrze to wykończy? No chyba będzie musiał jak najszybciej o tej sytuacji zapomnieć.
Miał przed sobą tylko bramkarza, postawił na siłę, no i tak to się kończy.
To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. No tak, za coś takiego musi być upomnienie.
Bez dwóch zdań. Oczywista oczywistość.
Lautaro Martinez. Di Marco. Zdecydowane wejście w piłkę.
Nie wiem, czy zauważyłeś, Jacku, ale mimo zmiany pozycji na boisku
Popatrzmy, muszą to strzelić.
odbiera czysto w polu karnym. Darwin Núñez. Bernardo Silva. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Piłka wyszła, wznowienie z autu. Dośrodkowuje w pole karne. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. I bramkarz wybił piłkę, nie ma niebezpieczeństwa. Może uda się objąć prowadzenie po tym rzucie rożnym. Centra w pole karne. Decyzją sędziego od rzutu wolnego zacznie zatem Jagiellonia. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Schodzi ze skrzydła. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. A jednak blokuje to. Wspaniale. No, chyba trochę daleko, ale strzela. Świetnie to wyłapał bramkarz. Strzał z dystansu, ale nieskutecznie.
Brakuje sytuacji w wykonaniu tej drużyny, a to ma przełożenie na całą resztę. Nawet ich kibice są poirytowani i coraz wyraźniej dają o tym znać. A moim zdaniem wystarczyłoby szybsze operowanie piłką, bo zrobiło się teraz groźnie.
Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Źle Jagiellonia, tracą piłkę.
Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. Gol! Gol! Ależ strzał! Piłkarska poezja! Mamy trafienie z woleja, proszę Państwa! Co za bomba! Nie do obrony!
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał. Jest bramka dająca prowadzenie. Zrozumiała satysfakcja trenera. Teraz zapewne będzie chciał, by potwierdzili swoją wyższość, strzelając jeszcze jedną bramkę. Jednobramkowe prowadzenie bywa kruche.
Lautaro. O, teraz wyszło to podanie. Idealnie na dobieg. Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową. To nie mogło wpaść.
Tracą teraz piłkę. Bardzo źle podał. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Na co się teraz zdecyduje Darwin Núñez? Jest w niebezpiecznej strefie. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Teraz jest niepilnowany. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Jeszcze tylko pięć minut i aż pięć minut, bo jedno bram... Teraz poszedł, jest za obrońcami. Dalej jest groźnie. Tak, proszę Państwa, mamy dublet. No, trzeba powiedzieć, że to, co dzisiaj pokazuje, aż prosi się o brawa.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Jagiellonia oddaje piłkę rywalom. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Ze skrzydła w szesnastkę. Sprawnie przeciął dośrodkowanie, ale nadal muszą uważać. Rozlega się teraz ostatni gwizdek, a więc to drużyna gospodarzy zagra w następnej rundzie.
Naprawdę trudno.